Ona mnie nie chce, ale mam plan. Krzyczę, ale, ale duży portfel mam. Nie chcesz ze mną zagrać, no to zagram sam. Ale, ale mówię jej, ale, ale na bank. Ona mnie nie chce, ale mam plan. Krzyczę, ale, ale duży portfel mam. Nie chcesz ze mną zagrać, no to zagram sam. Ale, ale mówię jej, ale, ale na bank. Ona mnie nie chce, ale mam plan. Krzyczę, ale, ale duży portfel mam. Nie chcesz ze mną zagrać, no to zagram sam. Ale, ale mówię jej, ale, ale na bank. Piłem do szkoły, no i smutno mi jest. Mamo, wolę robić zamiast tego biznes. W mojej głowie tylko siano, pęga i cash. Ona patrzy na mnie, jakby chciała mnie zjeść. Diamenty chciałbym mieć, ale, ale, ale Lambo rozbijać się, ale, ale, ale po mieście wozić się, ale, ale, ale ja chciałbym to wszystko mieć, no i spełnić każdy sen. Chciałbym mieć, ale, ale, ale Lambo rozbijać się, ale, ale, ale po mieście wozić się, ale, ale, ale ja chciałbym to wszystko mieć.